Cześć, siemano, z tej strony Fergusoncare. Witam na kanale, moi drodzy, w drugim odcinku z gry Metro Last Light. Nie Night, tak jak ostatnio powiedziałem, Light. Moi drodzy, co? Jesteśmy po rozpoczęciu, także co, za nami... Anka się w ogóle gdzieś straciła. Wyszliśmy na rozkaz młynarza, teraz dowodzącego D6, abyśmy zabili ostatniego umarłego cienia, czyli czarnego. W każdym razie poszliśmy na polowanie razem z Anką. No ale co? Zostaliśmy złapani. Idziemy dalej. Zobaczymy, dobra, co tu się będzie wydarzało. Puls 111 przez chwilę. Jak jeżdżę swoją cytryną, to sobie tempomat zawsze włączam na 111.
Пойдем.
Nie wiem dlaczego. Lubię ogólnie parzyste liczby, ale jakoś tak, nie wiem.
У них типовое решение для таких заведений. Если бунт или еще что, вся тюрьма становится большой газовой камерой.
Fajnie, jak są trzy jedynki. Dobra, on tu mówi o jakimś planie awaryjnym. Jak zwykle nie...
Лифт уедет, дальше двинем. Двинули!
Zobaczymy, jak tutaj będzie z systemem skradania.
Ё-моё!
Niby ma być lepiej zrobiony.
Я, конечно, слышал, что у них тут где-то концлагерь, но такие вот масштабы. Да.
Obóz o kurde.
Вон там, лаз на той стороне. Ладно, я первый, ты за мной. Только тихо, а то газ пустят. Так, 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 так. Двинули! Ты, главное, на свет не показывайся. Темнота, друг диверсанта.
Dobra, czyli okej, mocno musimy się trzymać w cieniu. Okej, ja to zrozumiałem. O, nie było przypału.
Так, кажись, проскочили. Ну-ка, ну-ка. Решетка.
Gościu to jakimiś rymami się mocno bawi.
Эх, хрена с два. Видно, мало каши ел. Да, тут не пройти.
Mam ci pomóc, czy co? Dobra, chyba tędy nie przejdziemy, co będziemy...
Ладно, куда дальше-то? А что если...
Co jeśli co?
Братишка, а ну-ка подсади.
Gdzie mam ci podsadzić? A, dobra, sami to robią, podsadzka mocna widzę jest. Co, on pójdzie po tego tam gościa i go kropnie? Ja tu się schowam na razie. Nie będę ryzykował. Ewentualnie mogę popatrzeć. A, gościu mi tutaj... Dobra, wygląda faktycznie. Animacja wejścia na drabinę wygląda dużo lepiej.
Так, а сейчас представь, что ты маленькая, сука, мышка.
Ты не...
Jebaną.
Пригнись и потихоньку.
<laughs>
У тебя вон вместо рук клешни, по два пальца на каждую.
Теперь тихонечко двигаем вперед.
Ты с такими клешнями напортачишь еще всякого.
Замри!
А так, как хорошо. Пристрелим мы тебя и людей сбережем.
Не, стрелять мы его не станем.
Отомри!
No to idź, idź, idź. No to co, jak mam przez ciebie przejść, gościu? Tylko żeby ci się nic nie odezwali, bo będzie przypał. Dobra.
За мной!
Za mną. Dobra, możemy wstać. Latarka nam jeszcze nie działa. W sumie mamy tylko nóż.
Но это единственный вопрос, по которому я не...
вполне согласен с фюрером.
Фюрер прав всегда.
Делаем так. Ты правого, я левого.
Конечно.
Я своего отвлекаю, тут ты снимаешь своего.
Одна беда, когда вешаешь людей, у них кишечник сдает.
Ферштейн?
И потом
Давай, только раньше времени не начинай.
Verstehen.
не изящно.
Все, работаем.
Możesz użyć noża.
Пожалуйста, пожалуйста.
No dobra.
А вот отличное решение. Забить его лопатой. Слышишь?
А?
Dobra, dojechaliśmy go. Zabić, co teraz?
Эй, слышишь меня? Там рычаг. Он лестницу опускает.
Дайте воздуху.
On idzie do góry. Czy ja mam iść też do góry? Widzę, że tu mogę zjechać na dół. Albo mogę coś może otworzyć?
Нажмешь на рычаг, опустится лестница.
A, taka sytuacja, no dobra.
Столько, сколько сможешь.
No nie pomogę wam, panowie, no nie mam nawet klucza, no jak mam wam otworzyć, no.
Нам всем все равно конец. Выкрути лампочку.
Wykruci lampeczku, <laughs> dobre, dobre. A, tam jest następny. Aha. No dobra, a czy tutaj będziemy mieli jakikolwiek... Shit, włączyłem się. Dawaj, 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 po leku. Nic nie widzę.
Пожрать. Кормить тебя еще! Тебе... А?
Wiem, mogłem go ogłuszyć, ale... Martwy nam nic nie zrobi, a ogłuszony jeszcze zawsze może nas zaatakować.
Караулке. В караулке! Что значит ты его отпустил?
Dobra.
Ты что, рехнулся? Его же обершарфюрер Это же трибунал.
Nawet tutaj te czołganie. Fajnie.
За
Grzybki widzę nam też tutaj towarzyszą.
Не знаю я.
Jeżeli chodzi o podświetlanie naszych dróg.
Я смотрю на него. Вместо этой черной обезьяны сморщенной вдруг вижу своего пацана, сынишку своего.
Mam nadzieję, że tutaj nie spadniemy na dół, co?
Ну и... А тут еще этот торговец с Ганзы. Продай, говорит, зверька, че его стрелять? Хорошие бабки, говорит, дам.
Dobra, nie zważamy na nich, idziemy do przodu, przed siebie, robimy swoje.
Ну я и... И что, заплатил? А то. Ты этот. Послушай, я готов поделиться.
Momencik, bo mi pop filtr się usunął.
Мне одному много. Ты только обершарфюрер. Так конец смены у нас. Тогда нечего здесь торчать. Марш в казарму!
O kurde.
Есть, герр обершарфюрер.
Będziemy mieli nóż. Dobra, poszedł sobie. Obstawiam, że musimy zabrać te noże. Noże. A, sam je zabiera. Dobra, rzucamy nożem na C. One są tutaj. Dobra. Tutaj mamy kolejny wpis. Przeczytajmy. Martwe ogrody botaniczne były zawsze zabójczym, opuszczonym miejscem. Stalkerzy nie przychodzili tu nawet zanim jeszcze cienie zbudowały tu swój ul, czy też miasto. Byłem jedynym człowiekiem na ziemi, który z chęcią tu przyszedł, ale tym razem byli tu też stalkerzy Rzeszy. Ci wyznawcy Wyznawcy czystej rasy niemal nigdy nie opuszczają swoich posterunków w centrum miasta, czego szukali w tlących się ruinach ogrodów. Tutaj Anna mi nie pomogła, okej. Dlaczego Anna mi nie pomogła? Córka młynarza nigdy nie opuściła towarzysza w potrzebie, a jeśli ją pojmali... No dobra, przeciwieństwem Huntera jednak martwi się o nią. No, zrozumiałe, bo jeżeli ona nie wróci żywa, to może być tak, że się też troszeczkę młynarz wkurzy. Aczkolwiek my nie mieliśmy na to... Idzie. Idzie czy nie idzie?
А? Что-то кажется... Нет.
Dobra, C na głowę. Przyjdzie tu? Idzie.
Что же тут за мутант может шастать? Постоять спокойно не дают.
Kurde, najgorsze, bo on tu patrzy. Nie wiem, czy on tu jest, czy...
Вроде со слухом у меня порядок.
No dobra. Gościu zabity. Mamy 8 pieniążka.
Ну ты даешь, парень, как ты его?
Dobra, tu nic nie ma.
Услышат и все. Глотай газ.
Żarówki trzeba wykręcać. Będzie nam troszeczkę lepiej. Wiadomo, że ciężej będzie się poruszać, ale jest większe prawdopodobieństwo.
Добрался? Герой! Теперь надо, чтобы с той стороны нам шлюз открыли.
Dobra, to nasz ziomek jest.
Это вызов. Жми!
Ten przycisk.
Прячемся! Открой клетки, а? Там в караулке пульт наверху. Ну, что тебе стоит?
Dobra, nie wiem jak bardzo.
Кому там приспичило? Вы со мной шутки шутить будете? Ну-ка вылезайте! Пацаны, ну что за приколы? Серега, ты?
К сожалению, не могу разобрать.
Гляди, в следующий раз не открою. Ты меня знаешь.
Ну что стоишь, парень?
Это уже не смешно даже.
Действуй, пока не заметили тебя!
Давайте теперь в прятки играть, блин. Ты кто такой?
Да он это, мимо проходил, уже уходит.
Dobra, dojechane.
Выпустите! Выпустите нас! Там наверху пульт!
No.
Можно открыть все камеры!
No. No ale no nie mam klucza, no tutaj mogę sobie jeszcze coś pozbierać.
Закрывай, закрывай!
Więcej niczego tutaj nie widzę, no mogę sobie jeszcze tu... Nie, dobra, tam nie ma nawet co. Dobra, otwieramy tą śluzę, o co nas poprosił
Внутренний блок прошли. Теперь самое веселье будет. На вот, держи. Часы у тебя что надо. Лампочка загорается, когда тебя видно. Удобно. Значит так, дальше наверняка будет охрана. Но своих газом они травить не станут, поэтому можно будет развернуться по полной.
Uuu, mamy pistolecik.
Эх, гранату бы! Но ничего, прорвемся.
No nic, no dobrze.
Ну, поскакали. Ты иди низом, а я сверху, прикрою, если что.
No dobra, wykręcamy żarówki. Nic, będziemy chodzić po ciemku. Co z pewnością utrudni nam za...
Минус один.
Jeden z głowy, -1, dobra. Mamy latarkę, więc trochę sobie będę podświecał tyle, ile będę w stanie, aby nie zostać zauważonym. Dobra, podnosimy tą broń, ale będziemy korzystać z pistoletu. Jeżeli w nim jest tłumik, to będę starał się z niego korzystać jak najwięcej. Dobra, musimy na pewno wejść tędy.
Что это? Показалось. Вы какие-то не те, что ли? Почему? Непонятно.
Но вот здесь же.
Вроде отсюда слышал. Хотя... Кто здесь? Кто здесь? Непонятно. А?
Dobra, żeby alarmu tylko nie włączyli.
Труп! Красные! Тревога! Тревога! Красные атакуют!
Dobra, zginęli.
Точно ушел.
Dobra.
Здесь, кажется, все.
Chyba tyle, nie?
Там фюрер выступает. Это он нам подарочек сделал. Они тут все соберутся.
Dobra, on coś tam u góry gada, ja go w ogóle nie słucham.
И в этом плане то же самое.
Pozbieramy sobie...
Так, а тут у нас что? Так-так.
Dobra, nie ma tutaj żadnych tych.
Эй, давай сюда!
Dobra, tu jest jakaś wajcha, ale poczekajmy z tą wajchą jeszcze zanim... O, tutaj tablica Mendelejewa. Dobra, bo tutaj jest jakaś dźwignia, ja bym chciał to zrobić. Co to jest? Coś jedzie. Dobra, jakieś osiągnięcie odblokowaliśmy tutaj. Zobaczmy, ile tutaj mamy pocisków.
Ну, заканчивай экскурсию.
To mogę sobie a zobaczmy, ile on miał. A, to nie zmienia... Nie, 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 dobra, bierzemy tamtą. Ej, oddawaj mi tą broń. O nie, ale się sfrajerzyłem teraz.
Особенностями. Они-то их просто зовут уродами. Я думал, брехня, но вон как выходит.
Dobra, one wszystkie mają tyle sam pocisków.
Паскуды за чистоту человеческой расы.
Ja jeszcze się tutaj przejdę.
Говорят, мол, если мутанты размножатся, через 2-3 поколения все население в метро выродится и вымрет.
Czy czegoś tutaj dla nas nie ma do zebrania? No nie ma, nie ma, dobra. On coś cały czas tu do mnie gada, ja go w ogóle nie słucham. Idziemy.
Уходить отсюда надо и быстрее.
Gaś mnie ta latara.
Пошла Дима, как откроется, ты давай сразу внутрь, а я за тобой.
A, mamy dwa podniesione, okej, dobra. Też może być tak.
Вот они их здесь и собирают. И живым отсюда никто не выходит.
Ewakuują tych biedaków. Dobra, dla nas tutaj nie ma żadnych...
Поскакали.
Okej, mamy cutscenkę. Także chyba będzie ucieczka z więzienia. Wyszliśmy z niego.
Побег из фашистской тюрьмы прошел под девизом «Враг моего врага – мой друг».
Rzesza. Moja ucieczka z więzienia faszystów można podsumować słowami: wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
И зовут этого друга Павел.
Przyjaciel ma na imię Paweł.
Он командир уничтоженной разведгруппы красных.
Był dowódcą oddziału zwiadowczego Czerwony, który załatwili faszyści.
Я никогда не питал особой симпатии к коммунистам, но Павел действовал как герой.
Nigdy nie przepadałem za komunistami, ale Paweł zachował się jednak jak prawdziwy bohater. No tak, no jakby nie było, uratował nas.
Ну что, пока все тьфу-тьфу-тьфу. Ты молодцом, не зря тебя в рейнджеры взяли.
No dobra, spieprzyliśmy z więzienia. Latarka nasza nie działa.
За мной не останавливайся!
Tutaj mamy znowu jakiś wpis, oczywiście nie omieszkam się go przeczytać. Cień tu był w obozie koncentracyjnym Rzeszy, ale dawno już go tutaj nie ma. Cóż to znaczy, że muszę za nim podążać? Misja wyznaczona mi przez młynarza nie została odwołana. Znajdę cienia i wtedy zdecyduję, co dalej. Jeśli ten faszystowski durak, nie wiem co to znaczy, mówił prawdę i naprawdę sprzedał stwora handlarzom z Hanzy, cień może być dosłownie wszędzie. Hanza kontroluje linię okrężną moskiewskiego metra. No tak, Hanza to potężna moc i jest unią handlową. Mają nawet regularny rozkład jazdy pociągów. Okej, no to ciekawostka, bo w książce tego nie było, że to jakieś tam drezyny jeździły i przewożą nimi towary oraz pasażerów. Są w stanie przerzucić cienia na drugą stronę metra w ciągu jednego dnia. Wygląda na to, że go zgubiłem. Nie wiem, jak udało mu się uniknąć tortur i egzekucji. Faszyści są znani z tego, że wieszają ludzi za zły kształt czaszki. A więc stworzenie takie jak cień na pewno byłoby dla nich wytworem zła i zepsucia. Światło poproszę. Dobra, nic tu nie znajdę. Muzyka klimatyczna.
Рейх! Удача улыбнулась нам! Наша разведка обнаружила настоящее Эльдорадо! Легендарный подземный комплекс Д-6! Грандиозные склады, которые ломятся от еды, лекарств и оружия!
<laughs> Lekarstw i jedzenia w puszkach. Yeah!
Там хватит консервов, чтобы рейх был сыт 100 лет! Там достаточно оружия, чтобы уничтожить всех уродов и генетически неполноценных!
No dobra, tu akurat nie, jeżeli chodzi o faszystów, to spoko, bo chcą wytępić całych potworów, tylko szkoda, że zabijają też przy okazji ludzi normalnych, nie? Za swoje jakieś dziwne akcje w głowie.
Но Д-6 захвачен Спартой!
Охрана, дорогу!
Продажная Ганза и голодные коммунисты тоже точат на него зубы.
Dobra, nikt nas tutaj, widzę, nie podejrzewa o żadne dziwne rzeczy. My sobie możemy
Они Ядовитой слюной.
Dziwna laska.
Они хотят покуситься на священное Эльдорадо, на то, что наше по праву.
Czyli ich będziemy musieli powstrzymać właśnie przed rozwaleniem metra do końca, bo faktycznie jak wybuchnie wojna, no to może być ciężko. A to jest jedyna ostoja dla resztki człowieczeństwa, która została po wybuchu nuklearnym.
Не потерпит посягательств.
Świat sam się zniszczył, więc...
Господин штурмбанфюрер! Что там еще? Побег! Двое заключенных перебили охрану и скрылись!
Черт подери!
Так что вы тут делаете?
Gdzie uciekli? Którzy to? Łapać ich!
С дороги! За мной, Артем!
O, tak jak w jedynce też uciekaliśmy. Dawaj, dobry, biegnij. Nie wiem, gdzie mam strzelać. Ale biegnę, ja pierdolę, takiego sprinta, żebym teraz...
Артем, скорее!
No biegnę, biegnę.
Прыгай!
Kurde, ale wartka akcja, dynamiczne przeskoki. Ja pierdolę. O kurde, no jest grubo, daj, chyba się zmęczyłem
А ну, руки, урод! Пролезай!
Czołgaj, czołgaj, cyk fikołek, kurde. No przyznam wam, że... <laughs> jestem pod wielkim wrażeniem.
Черт! Сильно задело?
No cała, a co, czegoś mi brakuje?
Держись, Артем, держись!
Daj mi pozbierać, to pewnie tu nic nie ma. Świecą latarkami po...
На землю, на землю, сука!
No, suka, na ziemię, suka. Ja poddaję się. Daj mi zabrać te karabiny, karabiny, ja bym... Nie mogę.
Держись, Артем! Еще чуток!
Nic nie mogę, za nimi tylko i za nimi. No, na pewno karabinem rozwalicie te drzwi.
Твари! Ворота поднимают! Вали!
Sorry.
Я их вижу! Вон они! Остановите их! Стой!
A, może jeszcze jednego tam trafiłem. Uciekinier. Dobra, zwialiśmy, moi drodzy.
Нам удалось невозможное.
Udało nam się dokonać niemożliwego.
Теперь моя задача предупредить Орден, что Черный пропал.
Teraz muszę zawiadomić zakon, że cień zaginął, a to oznacza, że muszę przyznać się do niepowodzenia misji.
Это значит признаться, что задание провалено. Но теперь, когда Черный попал в метро, в одиночку мне его не разыскать.
Teraz, gdy uciekł do metra, sam go nie znajdę. Muszę dotrzeć do najbliższej stacji neutralnej, a później do Polis, siedziby zakonu.
Нужно выбраться на ближайшую нейтральную станцию, а оттуда в полис, в штаб.
Paweł wskaże mi drogę.
Так, кажись, оторвались. Теперь на театральную рвем, больше некуда. Ты как там, живой вообще? Молодцом! Броник вещь!
No z pewnością, z pewnością.
Черт, тупик!
W dupie? <laughs> Okej, ślepy zaułek tak się nazywa.
А ну, держись!
Przez bramę YOLO! Ej, naprawdę? Tak samo chyba uciekaliśmy.
Ну все, приехали.
Ale dobra, tym razem ten przeżył, bo tamten nasz ziomek umarł.
Делать нечего, дальше на своих двоих. Айда за мной.
Mamy 4 pociski. I co mam z 4 pociskami, gościu? Daj mi tutaj jakie ammo.
Ни на одной карте его не Видел. Давай тут поосторожнее, рейх все же.
A, dobra, mamy jeszcze. Idę tędy, gościu. Jak można iść tędy? Dobra, nic tu nie ma.
О, труба! Артем, давай сюда!
Co to tutaj jest? Poczekaj, gościu, ja tutaj... No i cyk.
Артем, дуй сюда! Эволюция ждет!
Popie... Po lekku tutaj, nie? Tędy sobie nie przejdziemy, więc idę za nim. Trzeba sprawdzić, amunicji nie ma za dużo.
Артем, давай сюда!
Już. Spokojnie, take it easy. Nie wiem, jak jest po rusku, czy tam po ukraińsku, czy po jakiemuś. Spokojnie. Pomożesz mi?
Так, ты подожди, а я гляну, что там.
Jakież to tam?
Эй, что за... Шпион! Хватайте его!
Upsi.
Ты смотри, какой ловкач! А ну, мужики, тащи его на пост!
Слышь, а если он не один тут?
Внимание, второй пост. Проверьте свой сектор туннеля. Повторяю, проверьте свой сектор туннеля. Мы крысу из вентиляции достали. Там еще могут быть. Принято. Проверяем.
Ukryłem się w cieniu największych cieni. A ich jest tylko dwóch.
Черт знает, что творится. Одного взяли, а сколько их было?
Что?
Dobra, pozamiatani są. Jaki miał karabin? Dobra, dalej ten sam. To zamiast tego jednego, to podnieśmy sobie pompeczkę. Niech będzie sobie. Ale będziemy dalej korzystać z pistoletu. Wow, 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 wow. Dobra, jakie jest nasze zadanie główne? Sprawdźmy. Świetlmy sobie tutaj. Proszę mi pokazać. Dobra. Wow, wow, wow. Ten dźwięk był dziwny. Dobra, cień został sprzedany kupcom, okej, z Hanzy. Ucieknij, znajdź i ocal Pawła. Postaraj się nie włączyć alarmy, znajdź sposób, by dostać się na górę. No dobra. Mamy 8 pocisków plus 6, to jest razem 14.
Вовремя я пойму. Вовремя. Говорят, опять нормы новые. А тут у нас черепа не
Kurde, dobra, ten idzie w tą stronę, więc się jakoś tu przedostać. Ja to, wiecie, standardowo bym poszedł na jolo mocne i w ogóle się nie przejmował tym, że ktoś mnie tu może zauważyć. Sprzątnąłbym tamtego, jak ten pójdzie sobie tam kawałek dalej. Mam nadzieję, że... Nie, nie rzucaj nożami.
Или напали коммунисты, или мутанты какие. Кто идет? Что такое?
Шорох. Где?
Ах ты!
Ну где свинья зарылась?
Dobra, chyba włączę alarm, co?
Потери!
Dostał tam głowę. Ale ich wyczyściłem.
Второй пост, доложите.
У нас все спокойно.
Вас понял, отбой.
Tam jest jeszcze jeden? Artura. Uuu, no dzień dobry. Dobra, czyli będzie gdzieś skarb. Wyłącz mnie to. Musimy po cichutku na paluszkach. Nie, nie ma tu nikogo. Dobra, mamy kolejną wzmiankę. Gdy słuchałem histerycznych wrzasków Führera, wszystkie elementy układanki zaczęły do siebie pasować. Ataki na nasze patrole, pojmanie mnie jako reprezentacja Polis, istnienie D6 nie jest już tajemnicą. Zbliża się wojna. Totalna w metrze. Dobra, na pewno mogę to otworzyć. Zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Światełeczkiem. No i takie to zapasy, to ja rozumiem. A to tu raczej chyba nie będziemy musieli już niczego szukać, no bo... Tak, pokazuje nam... O, tutaj mamy jakieś ładunki C4, coś nowego. No dobra, zostańmy na razie przy nożach. Dobra, zabieram z niego to, co się da. Tu więcej widzę już nie...
Держаться до последнего. Подкрепление уже близко.
По коммунякам стрелять без команды! Окружить! Огонь и уничтожить!
Ну что такое? Что? Кто здесь?
Kurde, nie do...
Магазин пустой!
To torbę mam... Dobra, zjechał. Czy jest szansa, że my coś tutaj na dole będziemy mogli odnaleźć? Wiecie, ja bym tu przeszedł jednak mimo tego, bo widziałem, że tu można było wejść, ale... Myślałem, że to może nie do końca o to chodziło. Mhm. No dobra. Odpalmy latarkę, przejdźmy się tutaj, przynajmniej po tych... No dobra, tutaj nigdzie nie wejdziemy. Mogliśmy przejść też tu. W piecyku się pali. Nie, nie chcę takiego pistoletu. Nie, nie, zostaniemy sobie z tłumikiem. Dobra, wychodzimy tędy. I chyba musimy sobie przejść tu, co? A, oczywiście, że tutaj, dobra. Nie wiem, tu mamy jakąś dźwignię, więc sobie też tam zajrzymy.
Aha, dobra, to jest po prostu przejście tu. Ej, zgubiłem się. Nikogo nie mam, na pewno pozbieram po tych gościach, im już nie będzie to potrzebne. Dobra, tą broń już mamy, ale może amunicja w niej była. Dobra. No to spoko, idziemy sobie dalej.
А? Что?
Miałem zabić czy nie? Kurde, bo teraz nie jestem pewien. Kolejna notatka. Tak przewodnik jak Paweł pozwala nieco odpocząć. Wygląda na to, że już tu kiedyś był i dziwactwa rzeczy go nie zaskakują. Chciałbym wiedzieć, jaką misję wykonuje, ale nie mogę znaleźć odpowiedniej chwili, by go o to zapytać. Paweł wydawał się wiedzieć, że Rzesza przygotowuje się do wojny. Tymczasem dla mnie to była nowość. Opowieści o magazynach D6 już krążyły po metrze. Zakon nie chciał ukrywać znaleziska. Okej, no. Nie chcieli ukrywać, bo mieli plan, znaczy plan mają taki, żeby po prostu tak czy siak przejąć wszystko dla siebie i nikomu nic nie zostawić. No ale my spróbujemy im to w tym przeszkodzić. Dobra, tam jest nasza droga. Jeszcze zajrzyjmy tutaj, czy nie ma jakiegoś schowajątka. Dobra, no. Dobra, widzę, że jakaś cutscenka tu będzie mocna, nie? Przejdźmy sobie jeszcze ten kawałeczek ewentualnie. Te pająki wcześniej już wychodziły. Mam nadzieję, że one mi nic nie zrobią. Nie mogę też tutaj... Dobra, mamy cutscenkę.
Пашу наверняка ждет петля. Кто знает, что было бы со мной, если бы он не вытащил меня.
Przyjaciel Paweł niemal z pewnością
Красный, синий, желтый, какая разница?
Nie umiem tak słuchać i ten Paweł niemal z pewnością zawiśnie.
Он рисковал своей жизнью ради меня.
Kto wie, co by się stało <clears throat> ze mną, gdyby mnie nie uwolnił.
В метро такое случается нечасто.
Czerwony, niebieski, żółty. Co to za różnica?
Я не могу его тут бросить.
Zaryzykował dla mnie swoje życie. To nieczęsto zdarza się w metrze. Nie mogę go tak po prostu zostawić. No, dobrze by było pomóc mu się uwolnić. Nie wiem, czy będziemy mieli taką możliwość. Na mapie było ewidentnie wskazane na to, żebyśmy znaleźli drogę do uratowania jego. Zobaczymy. O, jest ziomek, dobra, to ja nie muszę nic więcej mówić, jeżeli go znaleźliśmy. Po co?
Артем! Блин, Артемыч! Я знал, что не бросишь меня. Мы ж с тобой как эти, как мушкетеры! Один за всех и все за одного! Я тебе по гроб жизни! Достань только меня отсюда, а я тебя к твоим выведу в два счета! Дьявол! Это за мной! За мной идут! На вешалку! Давай, брат, не подведи! На тебя вся надежда!
На выход, крыса краснопузая!
Kurde, czyżbyśmy byli za późno?
А при том, чмо, что мать у тебя
Dobra, moi drodzy, tutaj chyba się zatrzymamy. Zobaczymy, czy uda nam się uwolnić Pawła w następnym odcinku. Nie chcę robić za długich, bo niech będą krótsze, a treściwsze. Ja mam podjarkę i tak pewnie nagram kolejny ze 3 naraz, niech będą. Bo za koleją fajnie się czasami nagrywa. Także was serdecznie pozdrawiam, jeżeli materiał był na tyle treściwy, to fajnie, a jak nie, to nie. Pozdrawiam was wszystkich. Pamiętajcie, że odcinki są o godzinie 14 codziennie. Cześć!